Witam wszystkich serdecznie z tej strony Corle i zapraszam do kolejnego odcinka z serii Fallout Shelter. No i muszę przyznać, że zrobiliście mi niemałą niespodziankę, pisząc tak dużo w komentarzach o tym, żeby rozpocząć kolejny odcinek jak najszybciej, najlepiej przed czasem. No i dlatego też postanowiłem najszybciej, jak to było możliwe, nagrać kolejną część. Jak widać, mamy już dużo kapsli, mamy kolejne trzy skrzynki, ale które otworzymy za około 9 minut. No i mamy też co tutaj robić. Wow, ile tu bonusów się zebrało. Przynajmniej możecie zobaczyć, jak te bonusy wyglądają, choć trochę mnie mogą zagłuszać, ale zbiera się je naprawdę <laughs> bardzo fajnie. Aż dziwne, że nie dali takiej możliwości typu zbierz wszystkie bonusy jednym kliknięciem, jak to zazwyczaj w tego typu grach bywa. Choć tak wcześniej tu mówiłem, to jest gra jakoś tak specjalnie, która nie jest mocno nastawiona na pieniądze, a bardziej na rozrywkę. Chwała im za to. Zresztą ma ona też promować kolejną część już tego stacjonarnego Fallouta, z którego ostatnio swoją drogą pojawił się gameplay i wygląda bardzo, bardzo obiecująco. Zobaczymy, jak to wyjdzie niebawem. Chyba w listopadzie jest premiera, jak dobrze pamiętam. Na pewno zagramy. Okej, coś mi tutaj napadło. Miejsce, w którym siedziały szczury. Dobra, domyślam się. Teraz prócz szczurów są też robale, ale jeżeli wyślę tylko jedną osobę, to na pewno sobie z nimi nie poradzi. Tutaj trójka odważnych powinna je zlikwidować i za moment wrócić do pracy. My nie przejmując się robalami, mam nadzieję, że nie ma się co tu przejmować, dałem im dość dobrą broń. Wybudujemy, no, pokój, a nie wybudujemy, gra nam na to nie pozwala, dopóki dzieje się coś niedobrego w naszej krypcie, więc zobaczmy, jak idzie to zwalczanie tego wszystkiego. Przyznam szczerze, że średnio, liczyłem na coś więcej, więc jeszcze więcej ludzi do pomocy. To może niech jedna osoba zostanie. W sumie ciekawe, co by się stało, jakby zostawić te robale same sobie, czy by się rozprzestrzeniły podobnie jak ogień, czy by może jakoś zdechły po jakimś czasie, albo po prostu siedziały tutaj i blokowały nam możliwość budowy kolejnych pomieszczeń. Dobra, wracać do roboty, przydacie się tam bardziej. Jeszcze szybko zbiorę prąd, chociaż prądu nam nie brakuje, ale tak jak widać brakuje nam jedzenia i wody. No i w tym celu na pewno przyda się ostatni budynek, który zastanawiało mnie już od początku gry, jak on będzie wyglądał i jakiej umiejętności będzie potrzebował. I teraz wiadomo, gdzie było potrzebne to E, albo gdzie będzie potrzebne to E. Więc chyba postawimy go tutaj. Od razu trzy obok siebie.
Przy okazji zdobędziemy trochę szybciej jedzenie i wodę. No i mamy teraz produkcję Nuka Coli. Co prawda, jakbym chciał to ulepszyć, to pewnie trochę będzie kosztowało, aż no właśnie, prawie wszystkie kapsle, a myślę, że jeszcze wydam je na trochę inne rzeczy. No a tu produkcja działa, mimo że nikogo nie ma. Do tej pory szkoliłem tylko chyba jedną osobę, jeżeli chodzi o tę umiejętność, i to ta pani, więc będzie kierowniczką naszej produkcji Nuka-Coli. No i zobaczymy, jak jej to będzie szło. Powinna być zadowolona, że ją tam wysłaliśmy do pracy. A teraz zobaczmy jeszcze, jakie cele tutaj mamy do wypełnienia. Dobra, 16 dzieci dostarczyć, to trochę będzie trwało, ale żeby móc w ogóle dostarczyć te dzieci, na pewno potrzebujemy jeszcze kolejnych sypialni. W sumie nawet nie wiem, czy nie mógłbym najpierw ulepszyć tamtej, ale to zobaczymy gdzieś po drodze. Właśnie między tymi odcinkami przydałoby się, jakbym budował więcej sypialni, ponieważ często ich brak blokuje <laughs> namnażanie się ludzi, tak, narodziny tych dzieci, no i później to tak średnio działa. Okej, czyli wszystkie babki w ciąży teraz mogą rodzić. Będzie tego sporo, możemy też wpuścić nowych ludzi do krypty. Może właśnie od razu ktoś niech pójdzie tutaj w naszą salę, może nie ćwiczeń, ale o, sala życia, tak ją nazwijmy. No i zobaczymy, jak to wszystko będzie działać. Jak tobie idzie tu samotna produkcja? Okej, wiem, sporo w drodze tych dzieci, ale dzięki temu przynajmniej szybciej powinniśmy dobić do następnej skrzynki, żeby znów mieć chociażby dwie do otwarcia w następnym odcinku, choć mam nadzieję, że znów pojawi się jakiś bonus. No i produkcja 33, ale jednocześnie wody, jak i jedzenia, więc całkiem fajne pomieszczenie, trzeba przyznać. I myślę, że w przyszłości, jak będziemy rozwijać bazę, to właśnie o więcej tych fabryk Nuka-Coli. W gruncie rzeczy, no właśnie, potrzebujemy ludzi z literą E. Ci, co stoją tutaj zazwyczaj pod bramą, nie są specjalnie rozwinięci niestety, więc puszczam ich od razu na salę ćwiczeń, tak, na salę tortur. O, gdzieś mi te ekranie tutaj uciekł. I chyba, dobra, i teraz będą robić kolejne dzieci, no bo ledwo co urodziły, no to trzeba od razu jechać następne, żeby tylko do pracy nie iść, tylko na macierzyńskiej siedzieć, tak? Taka metoda na życie. Niech i tak będzie. Dzieci nam się przydadzą, przynajmniej dopóki nie ma tutaj 200 mieszkańców w bazie. Okej, kolejny tutaj do E. Ja tak myślę sobie, że warto by było postawić, no właśnie, miejsce. To nie, to nam nie rozwija E, ale gdzieś tutaj było coś. O właśnie, zagapiłem się na rysunki fitness room i stworzymy tutaj drugi fitness room dla 4 osób i będą mogli się szkolić do tego, żeby w przyszłości pracować w fabryce Nuka-Coli, czy też wysłać ich do magazynu, co też do tej pory nie wiem, co oni tam mogą robić, czy w jaki sposób wpływać pozytywnie na sam magazyn. Dobra, dorzucimy im trochę sprzętu. Od razu widać po takim ulepszeniu, jak to wszystko fajnie zaczyna wyglądać. Może jeszcze nie wydam ostatnich kapsli na to <laughs> ulepszenie tego miejsca, ponieważ mam pewne plany co do nich. No i tak, ty na A byś się nadała. O, ty jak najbardziej wysyłka na E. W sumie oni tak by przychodzili w jakimś takim białym płaszczu. Zaraz zobaczę, czy jak wejdą do środka, to tracą ten płaszcz, czy to po prostu zamieniają swój strój normalny na strój kryptowy, czyli taki niebieski. O właśnie, ona chyba już ma na sobie tak. Czyli to jest oznaczenie tu z normalnego stroju i później oni wymieniają go na ten piękny niebieski. Ale nam tam te ciąże idą, tylko widzę, jak punkty lecą. Ale to dobrze, czyli tak, no ładnie, ładnie to się pomieszało. Dobra, dostał robotę gdzie indziej, niech mu będzie. I tak go później znajdę i przerzucę. On się ucieszył, bo od razu poszedł do pracy. Mało kto tak ma tutaj, żeby od razu szedł do pracy. Zazwyczaj każdy tu najpierw musi się wykazać gdzieś na siłowni, fitness klubie i w ten sposób. Okej, ciebie nawet nie sprawdzam statystyk, żeby tylko mi tu gra nie zwolniła, bo za swoją drogą ostatnio jakaś aktualizacja i trzeba przyznać, że zaczyna to działać znów dobrze. Mam nadzieję, że na Androidzie będzie podobnie. Gdzie bym mógł wysłać tę ostatnią babkę? Może póki co pokój wstydu. I jeżeli chodzi o ten odcinek, no to wszystkich ludzi mamy załatwionych. Dobra, coś jeszcze chciałem ulepszyć. A, już pamiętam, sypialnię, po to, żeby właśnie móc zmieścić jak najwięcej ludzi. Co im tutaj dochodzi, jak im ulepszymy to pomieszczenie? Widzę, że jakieś fotele. O, coś tutaj, Nuka Cola, łóżka. Zobaczymy jeszcze. Okej, kolejne łóżka, wygodniejsze fotele, większa maszyna z napojami. No i zaczyna to wyglądać. Chyba gdzieś mamy tutaj jeszcze jedno takie pomieszczenie, więc i je ulepszę. Tym bardziej, że ten upgrade jest stosunkowo tani, patrząc na ten etap gry. I gdzieś jeszcze zobaczę, czy nie ma możliwości ulepszenia magazynu. Niestety ten jest na 100 i chyba ten drugi też jest na 100. Nie, a jednak nie. A to dziwne. Setka, niech będzie tak. Kurczę, to drogie. O, pięknie, pożar. Bardzo dobrze, że pożar nam wybuchł z tej racji, a ty gdzieś tu uciekł, wystraszyła się chyba pożaru. A to z tej racji, albo to ta osoba, która tam weszła na wymianę z kimś, kto tutaj wszedł do tej elektrowni, tak na czarno pracować nam tu się prześlizgnął, tam co czekał pod kryptą, no i teraz mamy problem. Będę musiał zrobić porządki z tymi ludźmi, ale tym zajmiemy się również niebawem. Dobra, tak tam się ja nic nie mogę zrobić, to jeszcze zobaczę, jak tu podróże naszych podróżników wyglądają. No bo właśnie, tak widzicie, wysłałem więcej ludzi. Z tej racji, że więcej ludzi, to więcej kapsli. O tak, ten Penny to nam przyniesie już 6000 w tej chwili, a jak poczekamy jeszcze chwilę, no to będzie tego dużo więcej. Jeżeli zastanawiacie się, jakich ludzi wysyłać na akcję, no to tutaj widzimy level, tu jest ten Penny ma 50, Gary ma 34. Im wyższy level, tym lepiej, tym mniej apteczek zużywają, czy też tym wolniej tracą życia. A później po levelu możemy patrzeć na te właśnie punkty special, jak gra mi poradziła przed tą misją. Podobno im więcej tych punktów i to z każdej dziedziny, tym też lepiej te osoby się mają na pustkowiu, czy jakkolwiek to się nazywa. A i właśnie, kolejny pożar ugaszony. Ty wracasz za 17 minut. No, mogłem nagrywać trochę później, tylko by to późno wszystko weszło na kanał. No nie, nie ma kogo tutaj cofać. Jak widać, fajne rzeczy całkiem znoszą. Będzie chociażby na handel. No a teraz patrzę już kątem oka na czas i chyba, no właśnie, czas na skrzynki. To jeszcze tutaj wszystko odbierzemy, już mi to niepotrzebne, bo już pastki mamy załatwione na maksa. Jeszcze zobaczę, ile mamy miejsca. Tutaj mamy jeszcze sporo, więc jak najbardziej możemy otworzyć kolejne trzy skrzynki. I tym razem, co się uda? Liczę na jakąś naprawdę fajną, wyjątkową postać. Przydałoby się dorzucić do naszej krypty kogoś nowego. Choć, no właśnie. O, już 500 kapsli na przedostatniej karcie? Tego jeszcze nie było chyba za często. Zazwyczaj na ostatniej i... No, ale to wydaje się taki fajny outfit. O właśnie, E4 będzie fajny do produkcji Nuka-Coli albo do wysłania kogoś na zewnątrz. Fajnie wygląda. To też można zbierać, więc jak najbardziej się przyda, ale mimo wszystko nadal liczę na jakąś postać, więc otwieramy dalej. Dobra, to jest słabe, tego to znoszę w hurtowych ilościach. Prąd też mi się nie przyda. No i jest nowa osoba. Nie jest to może ta najlepsza, że nie ma tej złotej, brązowej czy żółtej poświaty, ale fajnie, bo dochodzi chyba do naszej karty. Nie, do albumu niestety te osoby nie dochodzą, ale i tak się przyda. Rozwinięta będzie, pójdzie do Nuka-Coli, jak wszystko, co w tym odcinku zdobyliśmy. Tak, to będzie odcinek zatytułowany Nuka Cola, już to czuję. Dobra, to jest dziadostwo, to też już jest słabe na tym etapie gry. No i teraz 500 kapsli na koniec, to co nam dali wtedy w środku, czy na przedostatnim miejscu. No niestety nie rozpieszczają. Kupować jeszcze w tej chwili nie będę z tej racji, że no słabe są te ceny. Liczę, że w międzyczasie pojawi się niebawem jakaś nowa promocja. Oni zbiorą sobie kolejne pieniądze, ponieważ już w 2 tygodnie od premiery gry, czyli to już, no właśnie, już chyba mamy trzeci albo czwarty tydzień, ale 2 tygodnie od premiery gry zebrali ponad 5 milionów dolarów, czyli widać, że można zrobić fajną grę, która nie męczy co chwilę informacją zapłać za to, zapłać za tamto. Nie, małe płatności. O, to jest dziwne, bo to jest 115 i to jest na maksa, a wygląda na to, że to niżej pomieszczenie możemy ulepszyć Jeszcze bardziej, mimo że tutaj nikogo nie ma, więc chyba tak też zrobię. I zobaczmy, czy rzeczywiście to wygląda tak samo jak to u góry, że tamtego nie możemy ulepszyć. Tu jakieś komputery, fajnie to działa. Wydaje mi się, że to może być, chociaż nie, jest to samo. Nie wiem, dlaczego to niżej pomieszczenie może pomieścić w takim razie więcej rzeczy, albo mnie oszukali. Nie, działa. Być może jest tak też, że z każdym kolejnym takim pomieszczeniem, czy możemy je rozwinąć nieco lepiej, czy po prostu dane poziomy dają nieco więcej punktów. Okej, chciałem jak najdłuższy ten odcinek zrobić, żeby no taki prezent wam dać od siebie w zamian za te przemiłe komentarze, jeżeli chodzi o tę serię. Bardzo, bardzo wam jeszcze raz mocno za to dziękuję. O, to właśnie, leć do Nuka Coli od razu, kobieto. Ale niestety czas się rozstać. Mam nadzieję, że niebawem zdobędziemy kolejne skrzynki na kolejny opening, no i kolejne kapsle, jak przyjdą nasi ludzie z pustkowia i bardzo szybko się zobaczymy ponownie. A tymczasem dzięki za to, że jesteście. Jeszcze wam może pokażę tutaj jakieś ciekawe pomieszczenie. O, na przykład tutaj te wszystkie. Dzięki za to, że gramy razem. Grał z wami Corle, trzymajcie się, hej!